Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Sackboy Wielka Przygoda. W poprzednim odcinku zrobiliśmy na 100% pierwszy układ, więc przechodzimy do drugiego. Jak widzicie, mam nowy strój, więc nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć drugi poziom. Po wstępie możemy zauważyć, że mamy nowych przeciwników. Zobaczcie, to jest jakieś przejście. I pierwsza kula. Jak widzicie, mamy do zdobycia 5 kul, więc idziemy ich poszukać. Od razu bąble. Akurat zakupiłam taki strój, który pasuje do tego otoczenia takiego zimowego. Pokonamy przeciwników. O kurczę. Jeden, drugi. Okej, bąble. Okej, ci się wysuwają ze ściany. Pozwalają nam zdobyć nowy dodatek. Tu też możemy przejść na górę. Dokręcamy śrubę. Mamy dzwonki. Kolejne kulki. Okej. Pyk. Możemy teraz zejść do windy i tu na dole pozbierać. Chodźmy teraz na prawo. Pyk. Idziemy na górę. Pyk, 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 pyk. Okay, czyli tu schodzimy. Tak, tu byliśmy. Możemy wejść na górę, na linę. I teraz tu. Tu też jest jakieś wejście, zobaczmy. <clears throat> I kolejna kula. Już druga.
Kolejne bąble. Zobaczcie, mamy nowych przeciwników. Zobaczcie, jak się poruszają. Okej, wchodzimy do środka. Nie wiem, jak mogę ich pokonać, ale spróbuję ich po prostu uderzyć. Tak to działa. Jeszcze ten. Pyk. Chyba nic tu nie ma, więc możemy wchodzić do kwiatka. Aha, czyli te płytki, co się zastanawiałam w poprzednim odcinku, to mogą być nawet checkpointy, bo dodają nam życie. Kolejny przeciwnik. Od razu nam zbił bombla. Bardzo fajna ta piosenka w tle. Podoba mi się. Pokonam tego przeciwnika, tu chyba mogę wejść na górę. Pyk. Okej. Jeszcze przejdę tu. No to może najpierw skorzystajmy z windy tym razem. Kolejni przeciwnicy. Bąble. Jeszcze się rozglądnę, czy nic tu nie ma, ale raczej nie. Zobaczcie, też możemy się dostać jakoś na górę, ale chyba nie z tej strony. O, i mamy nową kulkę. Razy dwa, więc pewnie nam będzie podwajać. Ale na razie nie będę zbierać, bo chcę się dostać na górę. A jest tu za mało punktów. Okej. Zbieramy tu. Pokonane. No i spadają na dół, więc muszę uważać. Teraz idziemy tu. I kolejna, trzecia już kula. Pyk. Muszę teraz zebrać razy dwa. I tak jak mówiłam, one się mnożą. To jeszcze spróbuję zdążyć. Pyk. I to wykręcę. I mamy nowy element kostiumu, więc bardzo fajnie. Ale tu zauważyłam, że jest jakaś stopa. Pyk, pyk i pyk. Więc zobaczmy, co tu jest. Idziemy po linię. I mamy jakieś przejście z pytajnikiem, więc wchodzimy.
Nie wiem, czy to nie jest jakiś bonus. Tu zobaczcie, mam kolejną kulę. Ale nam ją ukradł. Dawaj kulkę. To pewnie jest taka jak gra, co trzeba młotkiem uderzać w wychodzące kulki. To chyba na tym to polega. Okej. Zdobywamy dzwonki. Ale gdzie jest nasza kula? Pokonaliśmy chyba wszystkich. I w ten sposób odzyskaliśmy naszą kulę. Czwarta, jeszcze jedna do zebrania nam pozostała. Więc wracamy do mapy głównej. Bo tu znowu mamy te tak zwane czasówki. Przejdę jeszcze tu. Okay. Tu mamy 5 przeciwników chyba do pokonania. Poczekam, aż ten się przestanie wirować. Teraz na spokojnie pokonam tych. I szyfr się rozbił i wyszedł nam kwiatek, do którego możemy już wskoczyć, bo mam nadzieję, że nic tam nie pominęłam. Zbieramy od razu bąble. Razy dwa muszę się pospieszyć. Okay. Jeszcze ci. Pyk. I ten pyk. Tutaj więcej chyba nie zdążę, chociaż tu spróbuję. Pyk, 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 pyk. Jeszcze tu. Ok, więcej nie zdążyłam. Teraz zbierzmy tu. Ok, windą podjedziemy. Szybko. Ok, jeszcze tu. Pyk, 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 pyk. I pyk. Ok, wszystko mamy. Tu muszę wykręcić śrubę. Kolejni przeciwnicy i tam jest ostatnia nasza kula. Więc raczej nic nie pominęłam.
Pyk. Cały komplet 5 kul już jest z nami. Chodzimy teraz na górę. Mam tego i tu mamy kolejny element kostiumu. Zejdę jeszcze tu na dół. Okej. Spróbuję jeszcze te dwie kulki zebrać, chociaż raczej mi się już nie uda. Przeciwnicy. Okej. Pyk i pyk, pokonany. Bąble. Tu już nic raczej nie ma. Tak, bo tam pozbierałam. Wchodzimy więc na górę. Ale jeszcze tu z prawej jest, muszę tu wejść. Pyk, pyk. Uwaga. Pyk. I pyk. Wchodzimy na górę. Ła. O kurczę, oberwałam. Wchodzimy na górę. Spróbujmy raz jeszcze. Raz. Dwa. Ten już został pokonany. Sprawdźmy, czy wszystko zebrałam. Ale tak, tu już nic nie ma. Zostało nam do wykręcenia jeszcze. I to już jest finish. Zbierzmy ostatnie kulki. Koniec poziomu. Zobaczmy, czy dostaniemy złoty puchar. Dzwonki 15. 30. I tak, aż o 4000 przekroczyliśmy normę. Zróbmy sobie zdjęcie. Pięknie. Wszystkie kulki. Liść też zebrany. I mamy cały złoty poziom.
Mamy jakąś książkę. To są chyba naklejki z naszych przygód. Także dzwonki. Posiadamy 6 kul i 188 dzwonków. Odwiedźmy Zumzuma. Zobaczmy, co u niego.
Alo, witaj w salonie mody Wielkiego Zumzuma. Na szczycie świata trzeba się odpowiednio prezentować.
Tu widziałam, że mamy jeszcze inne zakładki.
Ha, ha, ha.
Zobaczcie, możemy sobie na przykład jakieś czapki, włosy, oczy, ale te oczy chyba zebrałam. Też zobaczymy zaraz w garderobie. No, na razie nie będę tu nic kupować, bo mam za mało dzwonków, a chcę sobie jakieś stroje kiedyś pokupować. Zobaczmy garderobę. Mam więcej strojów pewnie niż wy, bo były różne bezpłatne i pobrałam sobie je.
U Zumzuma! Wielki wybór, niskie ceny. No na co jeszcze czekasz?
Na przykład Mikołaj, choinka, barok. Na przykład jak ktoś kojarzy z jakiej gry, to bardzo proszę napisać w komentarzu. Ciekawa jestem, czy kojarzycie. O, może na razie załóżmy kostium indyka, żeby się inaczej prezentować. A teraz jesteśmy gotowi do przejścia kolejnego poziomu. Ok. Widzę, że kolejny nowy styl graficzny. Przeciwnik od razu. Tu mamy te gąbki. Kilka. Razy dwa, to może sobie tu pójdę. Ok. Jeszcze tu na górze. No, zbieraj. Ok, więcej się nie udało, ale wróćmy się na razie tutaj. I tu widziałam, że jest gąbka. Możemy ją wysunąć i skorzystać z górnej trasy. Mam pudełka i kolejnych przeciwników. Też możemy rozbijać i mamy nowy element kostiumu.
Okej, zobaczmy. Zobaczcie, to się świeci tak dziwnie na niebiesko. To znaczy, że w środku jest kolejna kula marzeń. Pierwsza. Schodzimy na dół. Aha. Okej, skaczemy tu, ale tu mogę już te pudełka rozbić, bo są one niepotrzebne. Tu mamy rakiety, chyba możemy się chwycić. To właśnie tak. Zbieramy dzwonki. Mamy most. Tutaj możemy zjechać. Kolejny checkpoint. Zobaczcie, mamy nowego rodzaju przeciwnik. No i zobaczymy. On strzela do nas. Muszę uważać. Spróbuję go pokonać tutaj. Halo, mogę cię uderzyć? Czy nie mogę go pokonać? Czy mogę... Mogę mu pociągnąć ogon i go wtedy mogę pokonać. Więc bardzo fajnie. Tak samo jak ta kulka. Teraz zostanie przeszukana. Kolejne pudełka. Teraz możemy tutaj się przejść. Ok. A ja się tam muszę na górę dostać. Ok. Czyli jeszcze raz się chwytam. I teraz mogę sobie tu na górę wyskoczyć. Tak samo muszę sobie wysunąć. I dopiero na górę. Ale tu zobaczcie, mam dwie drogi. Raczej wybiorę tą z lewej. Kolejne fajerwerki. I mamy kulę. Kolejną kulę. Już drugą. I się dostaliśmy przy okazji na główną drogę. Mamy jakieś takie pułapki. Muszę na nie uważać. Ok, przeskakujemy. Pyk i pyk i na bok. Zbieramy kulę. I teraz tu poczekamy.
Okej. Czy tu mogę się odbić jakoś? Tak, mogę się odbić na górę. Aha, tylko nie zdążyłam. Czyli on mnie tutaj może wyszczelić na górę. Zobaczcie, przy okazji zbicia tego pudełka odkryłam jakąś drogę na dół. I znowu odkryliśmy bonus, zobaczcie. Okej, co to jest? Aha, czyli muszę te pola odblokować. Spróbujmy z tą kulką. Pyk. Tak, czyli na tym to polega. Zbieramy kulki szybko. Ile się da. Okej, teraz uśmiechnięta buźka. Pyk. A, i dostaliśmy od razu kulę. Nie było tak trudno. Więcej rzeczy tu chyba nie ma, więc możemy wracać. Wchodzimy na górę i przechodzimy przez wrota. Zobaczmy, co teraz nas czeka. A widzę, że kolejni przeciwnicy. Najpierw wchodźmy tu na górę. I tu mam te kulki, muszę się ich chwycić. Jeden razy dwa. Szybko jeszcze wezmę tą kulę. Jeszcze dzwoneczki. Muszę uważać. Pokonam trochę ty. Okej, to jest kula. Nie mogę oberwać, bo zginę. Teraz mogę go pociągnąć. Ta gąbka pomoże nam się tu dostać na górę. Więc z niej jak najbardziej skorzystam. Czwarta już kula. Została nam jeszcze jedna do zebrania. Kolejna rakieta, ale ja się tu najpierw rozejrzę. Zbiorę te pudła. I przeciwnik. Okay, czyli żadnego dodatku tutaj nie było. Pyk, wchodzimy na górę. Przeciwnik. Teraz pytanie, czy mam iść tu, czy tu. Ale chyba pójdę tutaj.
Okej. Na górę. I znowu ci przeciwnicy. Spróbuję znowu go tu uderzyć. Ale na górze raczej tu z tej strony nic nie ma. Zobaczymy, czy z tej coś jest. Pyk. Nie, ale raczej tu też nic nie ma. Schodzimy na dół. Zbieramy kulki. Teraz muszę szybko przejść na bok. Okej. Już widzę, że do nas zmierza stwór. Rozbijemy pudła. Teraz tu. Raz. Tak, ta kulka. Nowy gest. Bardzo fajnie. Na górze, zobaczcie, też jest. I chyba muszę się odbić. Od razu to zrobię. Przy odpowiednim momencie. Pyk. Okej, cofnę się. I tu jest kulka. Znowu poproszę o odbicie. Już piąta kula. Ostatnia. Szybko biegniemy. Rozbijemy pudełka. Teraz jeszcze ta kula. Okej, mamy teraz się wrócić, żeby to wszystko zebrać. Więc zrobię to jak najszybciej. Okej. Wszystkie zebraliśmy. Wracamy się teraz na koniec. Okej. Znowu ten przeciwnik. Pokonajmy go. I tu zostawiłam tylko te kulki. I teraz możemy już iść dalej. Kolejny checkpoint. Ok, czyli teraz musimy tutaj. Spokojnie. Kurczę. Tak blisko. Ale na szczęście checkpoint był niedaleko. Od razu spróbujemy kolejny raz. I co jest? Czemu się nie mogę chwycić?
Muszę trochę wyżej, o tak. Ok, teraz się udało. To już jest finish. Zobaczmy, czy wszystko zebraliśmy. Dzwonki 15. 30. I tak, udało się odblokować nową czapkę. Zrobimy sobie fotkę. Tutaj mamy wszystkie kulki, ale nie odblokowaliśmy liścia, czyli on chyba oznacza przejście poziomu bez zgonu. Ale to już zrobię poza nagraniem. A teraz chciałabym się z Wami pożegnać i zaprosić Was do ogrywania ze mną dalszych przygód Szmatka. Więc do zobaczenia. Cześć!